Dzień dobry, z tej strony Games.pl, z kanału Kuba Pajestka na YouTube i witam was w moim specjalu z Minecrafta. Z Minecrafta i dzisiaj po prostu pokażę wam mój sejf. Czy mój sejf, po prostu domek, który sobie tam wybudowałem chyba wczoraj. Nie. Tu mam grzyby garnie. On się strasznie powiększy oczywiście, bo na razie po prostu po pierwsze nie znalazłem dużo grzybków fajnych, a po drugie mi się nie chce tego robić. Wow, lagi. Tu mamy moje piękne, goddammit, czemu tak mi się laguje Minecraft? Minecraft, nie laguj się. Tu mamy moje piękne przejście do kopalni. No! Minecraft nie dobije mnie. To po prostu kochasz mnie dołożyć. Wow, lag! Fan lag. Tutaj mamy nieskończone źródełko wody. Tak więc, tam jeszcze na dworze mam tą hodowlę drzewku. Wow, lag! Tam zresztą widzicie. Tam, tam, tam. I to chyba było na razie tyle z mojej perspektywy. Żegnam, to będzie na moją nową playlistę Minecraft. To prawda, będziemy kręcili coś z Minecrafta. Cokolwiek to będzie, nie wiem. Po prostu wrzucę jakieś tam odcinki z Minecrafta, jak się będę nudził i goddammit, nie umiem trafić w drzwi! Jestem zły! Chłe, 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 chłe. I więc kończymy. Nie, poczekaj, mam jeszcze, co mam w skrzynce. Jej. Jakby kto pytał, one nie są zestakowane, bo mam danego moda. Two Cheese Items. Takiego moda, czy Two Cheese Items, co ja gadam. Takiego moda, którego zrobił mi mój kolega. On w ogóle nie wiem, jak on to zrobił, ale po prostu stworzył jakiegoś moda. What the fuck. Który sprawia, że przedmioty się nie, że niektóre przedmioty się nie stakują, ale to dodaje nam parę fajnych klocków, jak na przykład szafiry. Czy szafiry też są normalne w modzie, ale też dodaje nam przykładowo ten super, czy tam taki super cosiek, czy podobnego diamenta, że jak tego coś użyjemy, to po prostu wyjdzie nam, przykładowo damy to do workbencha, to wyjdzie nam z tego 10 diamentów, albo możemy to przetworzyć na żelazne rzeczy. To jest fajne. Ale to chyba było na tyle, tak więc to jest tyle z Minecrafta na mojej perspektywie. Oglądajcie JJ, a macie co wie. U nich możecie zobaczyć Minecrafta dużo. No i oczywiście też tam jakieś Minecrafta będą, ale mniej. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek, klikajcie, nie żałujcie. No i co jeszcze? Lubię placki! Nara.